Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Jestem właśnie nad jeziorem w Samołężu podczas codziennego spaceru, który wynosi od stycznia 7,5 tysiąca kroków. I możesz sobie pomyśleć, po co ja to robię, po co spaceruję 7,5 tysiąca kroków dziennie. Robię to dla siebie, robię to dla swojego zdrowia i robię to dla czystości swoich myśli, ponieważ godzina spaceru, godzina przebywania z samym sobą rzeczywiście potrafi wiele rzeczy poukładać w głowie. I w związku z tym chcę Ci powiedzieć kilka słów o motywacji. Jak to jest, że prawie codziennie, bo nie mówię, że codziennie mi się to, codziennie dokonałam tych 7,5 tysiąca kroków, ale jak to jest, że codziennie wstaję, idę i robię. I wczoraj usłyszałam taką fajną metaforę, że z motywacją jest tak, jak z pieczeniem ciasta. Jak zarobisz ciasto, włożysz do piekarnika i podgrzejesz temperaturę w piekarniku, to ciasto rośnie i ono wypieka się. Ale gdyby w pewnym momencie wyłączyli prąd i temperatura spadła, to co? No to okaże się, że z tego placka nic nie będzie, że będzie zakalec. Ale gdyby ten prąd wyłączyć tylko na minutę, no to temperatura będzie jeszcze na tyle wysoka, że placek na pewno się upiecze. I tak właśnie jest z naszą motywacją. Jeśli coś zaczynamy robić i bardzo czegoś chcemy, to to jest ta nasza temperatura piekarnika, ta nasza chęć, ta nasza siła. I nawet jeśli na jakiś czas odłączy się ten prąd i wrócimy do tej gorącej temperatury, no to nadal tą motywację mamy. Ale jeśli pozwolimy sobie, że ta nasza temperatura w piekarniku spadnie, czyli ta nasza motywacja na tyle spadnie, że nie będziemy jej podtrzymywać, no to co? To okaże się, że rezygnujemy i z tych naszych planów nic nie wychodzi. I wiecie, co jeszcze jest bardzo ważne? Że jeśli już się na coś decydujemy i do czegoś dążymy, to żeby przekuć to w nawyk. Ponieważ generalnie mówi się, że po 21 dni wystarczy, żeby nabyć jakiegoś nawyku. Nawyku picia wody, nawyku, nie wiem, rezygnacji z cukru, nawyku chodzenia. Czasami to nie jest prawda, bo czasami 21 dni nie wystarczy. Czasami jest to 30, czasami 90, Niektórzy potrzebują 120, ale ważne jest przekroczyć ten moment. Ten moment, kiedy już nie potrzebujesz motywacji, ponieważ to, co robisz, staje się nawykiem. I ja powoli do tego momentu dochodzę, kiedy już wychodzę codziennie robić swoje kroki, to już nie potrzebuję powoli motywacji, ponieważ to staje się moim nawykiem. Tego Ci życzę. Miłej niedzieli.